Okej. Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Endurofina Subiektywnie, nowej serii na kanale Endurofina. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć co nieco więcej o Beskidzkim Szlaku Enduro. Jest to projekt, do którego przygotowuję się od jakiegoś czasu. Słuchajcie, co on ma na myśli, jakie jest główne założenie, jaka jest przeszłość, że tak powiem, tego wydarzenia. Pierwsza rzecz, brakowało mi, dlaczego to powstało. W 2012 pierwszy raz jeszcze jak jeździłem z ekipą Bez Endu, brakowało mi takiego długodystansowego szlaku spinającego wszystkie Beskidy, ale takiego bardziej w klimacie rowerowym, czyli wiecie, nie, że mamy szutrowe zjazdy, kiepy na podjazdach i tak dalej, i tak dalej, żeby to było spójne i miało jedną całość. Słuchajcie, jest kilka długodystansowych szlaków w Polsce. Jest główny szlak beskidzki, jeden z najbardziej znany polski, najdłuższy szlak u nas. Jednak wiecie, większość, wiele jego ważnych elementów przebiega przez parki narodowe, przez rezerwaty, gdzieś, gdzie nie możemy wjeżdżać rowerami. Wiele jego części przebiega po prostu tak, jakbyście, czujecie się, jakbyście szli, jechali lasem albo szli przez pola. Jest po prostu nudny, jeśli chodzi o rowery. Główny szlak sudecki, tam już jest w ogóle rezerwaty, parki narodowe, nie da rady go przejechać w pełni, że tak powiem, w ciągłości, nie naruszając przepisów. Mały szlak beskidzki, nudny, naprawdę. On jest 126 km i w zasadzie część Beskidu Małego jest może ciekawa, potem jest to po prostu nuda. Jest galicyjski szlak enduro. Jest on może mniej znany, tak samo długodystansowy, jednak jego przebieg jest po prostu absurdalny. On w poprzek przecina wszystkie góry, jest bardzo dużo przewyższenia, bardzo nudne zjazdy, nie widzę tam absolutnie nic ciekawego. Dlatego właśnie już w 2012 roku, wtedy może jeszcze nie myślałem, żeby to zrobić tak na bardzo poważnie podejść do tematu może, zrobiliśmy sobie po prostu ze znajomym taki szlak z Bieszczad w Beskid Śląski. Słuchajcie, generalnie nie przebiegał on po parkach narodowych, pomijaliśmy te rzeczy, gdzie nie można było jeździć, ale było to, nie spinało mi się to organizacyjnie i tak samo nie spinało mi się to pod kątem miejscówek. Wiecie, chciałem mieć wyrypę enduro, pomimo etapówki chciałem mieć, pojeździć sobie po prostu w klimacie enduro. Natomiast co, jak, dlaczego mnie przed tym powstrzymywało, to wam potem powiem. I dlaczego właśnie BSE 2022 od tego roku, ponieważ nie będę chciał go datować, ponieważ chciałbym, żeby on był już, że tak powiem, wpisał się, że tak powiem, w kalendarz enduro wasz urlopowy, żeby wielu z was chciało go po prostu przejechać. Także to był 2012 rok. W 2013 roku postanowiliśmy nieco zmienić trasę i bardziej trzymaliśmy się szlaku granicznego. Wtedy w ogóle odkryłem szlaki graniczne, że one są naprawdę genialne, ponieważ domniemywamy, że jest taki wymóg, że granica musi być przejezdna przynajmniej na kłada lub motocykl. Musi być po prostu wydeptana ścieżka i bardzo dużo nieoznakowanych szlaków jako ścieżek jest po prostu przejezdna i są to piękne single. Jednak tak czy tak nie dało się w to wszystko ubrać takich, wiecie, kultowych polskich miejscówek.
I tutaj właśnie zrodziła się idea w zeszłym roku. Dobra, okej. Dlatego w tym roku urodziła się właśnie, stworzyła się w mojej głowie taka idea, aby usystematyzować ten szlak, żeby zrobić naprawdę taki polski długodystansowy rowerowy szlak, który będzie miał łagodne podjazdy, który będzie miał kultowe zjazdy, które trzeba zaliczyć w Polsce, który będzie zaliczał większość polskich szczytów, tych najwyższych szczytów osiągalnych przez rower w Beskidach, który będzie po prostu spójny od A do Z, właśnie poprzez zjazdy, skończywszy na organizacji. Słuchajcie, jedziemy po kolei. Główne założenie Beskidzkiego Szlaku Enduro, słuchajcie, to jest eksploracja, słuchajcie. Wielu z Was jeździ po miejscówkach, nawet nie wiedząc, znaczy nie chcę nikogo oskarżać, wiele osób jeździ po miejscówkach, nawet nie wiedząc, co jest w okolicy, na jakie góry patrzy i tak dalej. Założenie Beskidzkiego Szlaku Enduro jest takie, aby jadąc z etapu na etap, wy widzicie kolejne góry, kolejne szczyty, które będziecie zdobywać, góry, które już przejechaliście. Chodzi o to, abyście byli świadomi, jeżdżąc po górach. Oprócz tego będzie on tak skonstruowany, aby podjazdy były właśnie szutrowo podjeżdżalne, a zjazdy oczywiście nie da się zrobić tego w całości i wszystkich perełek wydłubać, że tak powiem, polskich szlaków, ale w większości, żeby to były kultowe must have szlaki polskich, zjazdy polskich Beskidów. Jeżeli chodzi o noclegi, słuchajcie, baza noclegowa w Polsce jest na tyle rozwinięta, że tutaj nie powinno być potrzeby jakiegoś tam, wiecie, zaopatrywania się w większą ilość jedzenia, że musicie gdzieś spać na dziko. Nie, to będzie wszystko tak zorganizowane, żebyście byli w stanie sobie etap skrócić, wydłużyć i dostosować tak samo bazę noclegową do waszych potrzeb. Kolejna sprawa, słuchajcie, jak już jesteśmy przy organizacji, to co mi przeszkadza na przykład w Beskidzkim Szlaku, w głównym Szlaku Beskidzkim, czy tam Sudeckim, kwestia organizacyjna wydawałoby się błaha, jednak samo fizycznie dostanie się na miejsce i powrót. W przypadku głównego Szlaku Beskidzkiego dostać się do Ustrzyk Górnych, powodzenia. Są busy i tak dalej, wiecie, kupa przesiadek. Beskidzki Szlak Enduro będzie polegał na tym, że na jednej linii kolejowej będziecie mogli zostać w jednym miejscu, ja potem wam pokażę dokładnie gdzie nawet, samochód bezpiecznie i potem bezpiecznie do niego wrócić, w zasadzie nie robiąc żadnej ekwilibrystyki logistycznej, gdzieś jadąc z rowerem daleko i tak dalej. Słuchajcie, sam przebieg Beskidzkiego Szlaku Enduro. Przede wszystkim będzie on dostępny zarówno na rower analogowy, jak i elektryka. Oczywiście, dobra, nie rozkminiamy się na tym, co i jak. Będzie on dostępny, po prostu etapy prawdopodobnie na analogu będziecie musieli sobie robić krótsze, choć jeśli ktokolwiek się przygotował choć troszkę do tej etapówki, do tej wyprawy, da radę tak samo w takich samych etapach, tylko będzie po prostu bardziej zmęczony. Słuchajcie, przebieg.
Tu musiałem się pokusić o pewnego rodzaju ustępstwa. Będzie się zaczynał w Beskidzie Śląskim, będzie przebiegał przez Beskid Makowski, Beskid Wyspowy, Beskid Sądecki, Małe Pieniny, Gorce, Beskid Żywiecki. Omijam Beskid Niski. Słuchajcie, Beskid Niski w mojej opinii są miejsca tam ciekawe, jednak to nie jest coś must have polskiego enduro. Chcąc dojechać na najwyższy szczyt Beskidu Niskiego, albo tu jeszcze wtrącę, będziemy zaliczać w Beskidzkim Szlaku Enduro 7 najwyższych szczytów właśnie tych poszczególnych Beskidów, oprócz Beskidu Żywieckiego. Pomijamy Babią Górę, zastępuje to po prostu Pilskiem. Babia Góra, Park Narodowy, bez sensu. Dlatego będzie on spinał właśnie te 7 najwyższych szczytów z pominięciem Beskidu Niskiego i Bieszczad, wiadomo. Słuchajcie, wydłużyłoby to drastycznie, praktycznie dwukrotnie wydłużyłoby to czas trwania, znaczy inaczej, samo zahaczenie o Lackową, najwyższy szczyt w Beskidzie, nie ma nic, bo to jest, wiecie, to jest wyjeżdżacie na szczyt lasu, że tak powiem, jesteście w lesie. W dodatku musicie się wracać, bo zachodnie stoki są tak nachylone, że nie ma tam szans wrócić, musicie po prostu się wrócić, bo tam jest znoszenie roweru. Znoszenie roweru. Dlatego, żeby tam dotrzeć na Lackową, musielibyśmy dołożyć 3 dni drogi około 180 km. Nie ma to absolutnie sensu, żeby tylko po prostu tam być. Dlatego cały Beskid, ten Beskidzki Szlak Enduro będzie miał postać jakby... <laughs> będzie po prostu... Cały Beskidzki Szlak Enduro będzie miał postać takiego łuku i zawracać, że tak powiem, punkt zwrotny to będzie przełęcz na Obidzy, gdzie będziemy wracać między Przechybą na Małe Pieniny, tam będzie, że tak powiem, zakręt i będziemy wracać. Tak więc jadąc w jedną stronę będziemy jechali jakby północnymi stokami, jadąc w drugą stronę będziemy patrzeć na to, co już przebyliśmy. Także, że tak powiem, spotęguje to tą świadomość, to o czym mówiłem, że będziecie wiedzieli, gdzie byliście, gdzie jedziecie, co widzicie, na co patrzycie. Aha, szacunkowy dystans to będzie około 400 do 450 km, około 17-18 tysięcy metrów przewyższenia. Na trasie nie ma wyciągów, także będzie to wszystko robione z korby. Ja planuję to przejechać w 8 lub 9 etapów, jeżeli nie wystąpią żadne niespodzianki na szlaku. Także reasumując i podsumowując w kilku zdaniach, oczywiście więcej będzie w samej relacji z Beskidzkiego Szlaku Enduro. Zamierzeniem jest stworzenie kompletnego, pełnego szlaku, polskiego długodystansowego szlaku rowerowego, który będzie zawierał, który będzie łatwy, który będzie łatwo dostępny, który będzie, począwszy od organizacji dostania się na miejsce, że nie będziecie się musieli martwić, jak potem wrócić z mety, do miejsca startu, czy do samochodu, czy pociągiem do miejsca, skąd wyruszyliście. Po bazę noclegową, po spójne podjazdy i naprawdę kultowe zjazdy, te, które ja znam i które moim zdaniem muszą być, które musicie znać, w części przynajmniej te polskie zjazdy, które musicie znać, mianując siebie riderem enduro. A oprócz tego będzie to wspaniała przygoda i takie, wiecie, zespolenie tych wszystkich naszych Beskidów, oprócz Beskidu Niskiego i Bieszczad, w jedną wielką całość. Także zapraszam już dziś. Napiszcie w komentarzach, czy odpowiada Wam taka forma prowadzenia endurofiny subiektywnie, ponieważ mi bardzo, ten karczek już naprawdę bardzo ładnie pachnie. Także mi to odpowiada bardzo i zresztą inaczej, w takiej formie będę to kontynuował. Tak więc spod Dodge'a Campervana to wszystko na dzisiaj. Do następnego. Cześć!